Elle flottille comme une grenouille dans une coquille.
Cześć! Jesteśmy w Paryżu, a jak się jest w Paryżu, to nie można pominąć odwiedzenia najpopularniejszej cukierni. Cukierni, która słynie przede wszystkim z makaroników, ale jak się przekonaliśmy też innych e, pięknie wyglądających wypieków. I właśnie mamy swoją e, paczuszkę z tej cukierni z różnymi specjałami. Oczywiście nie mogliśmy nie kupić makaroników. E, Powiem wam, że smaków makaroników jest tak dużo, że stałam i naprawdę nie wiedziałam, na które się zdecydować, a wszystkich nie sposób kupić, tym bardziej, że one mają dość podobne kolory i mam wrażenie, że chyba potem i tak bym nie doszła do tego, który smak to który makaronik. Ale tutaj mam właśnie, pokażę wam, co mam. Mam torebeczkę z makaronikami. Ten na przykład jest różany z jakimś pysznym nadzieniem. Pięknie pachnie. Jest też cytrynowy. Może po prostu dam wam zajrzeć do siateczki. <laughs> Jest czekoladowy, jest z leśnych owoców, pralinkowy. No dobra, ale za chwilę o makaronikach. Tutaj mam jeszcze urocze wielkie pudło z czymś pysznym, zaklejone. <laughs> A to macie dowód, że jeszcze nie otwieraliśmy, ale ja już wiem, co tam jest w środku. W środku jest pyszna, wielka pralinka. Rozpadało się. <laughs> A to z drzew tylko. Normalnie jak otwieranie jakichś skarbów. I tutaj możecie zobaczyć piękną, czekoladową, ogromną pralinkę. Chyba pora na jakąś degustację. Ja zacznę od makaroników. Pozwolicie, że spróbuję i powiem wam, jak smakują tutejsze makaroniki, bo podobno są to najlepsze makaroniki na całym świecie i wszyscy cukiernicy się wzorują właśnie na tych wypiekach. A dla tych z was, którzy nie wiedzą, to jeszcze powinnam dopowiedzieć, że makaroniki to rodzaj takich małych bezików. Widzicie, są dwa beziki. I one to są beziki na, mm, z dodatkiem zmielonych migdałów. I mają, i są przełożone kremem. Smakują pysznie, przynajmniej te, które robiłam w domu, ale na pewno nie zabraknie kolejnych fajnych przepisów, właśnie wzorowanych na ideale. No i co? Próbujemy. Różany. Mmm, pyszny. Chrupiący na zewnątrz, mięciutki, ciągnący w środku i ma niesamowicie pyszny krem. Szczerze mówiąc, e, przyznam się wam, że jak przygotowywałam do tej pory makaroniki, to skupiałam się na tych bezikach. A teraz widzę, że chyba sukces tych pysznych deserków leży w kremie, więc chyba muszę bardziej popracować nad kremem, więc na pewno dam Wam jakiś fajny przepis. A póki co możecie zobaczyć, tak wygląda makaronik w przekroju. Kruchutki z zewnątrz, mięciutki, ciągnący w środku, z pysznym, różanym kremem. Jest wyśmienity. <laughs> Więc pozwolicie, że ja teraz skosztuję swoje makaroniki i pralinkę razem z Michałem. A Was gorąco pozdrawiam. Zobaczcie, co jeszcze, jakie jeszcze pyszności są w tej cukierni, bo kilka nagrałam rzeczy. A ja gorąco Was pozdrawiam. Czekam na Wasze komentarze, czy macie już może swój ulubiony smak makaroników. A może gdzieś indziej jedliście równie smaczne. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętajcie też o łapkach do góry. <laughs> Pa, pa!
De nombreux enfants. Elle aime ça goulûment, comme disent les parents, ou salopement, comme les ados crachent vulgairement. Elle se cache alors sous un rire de potache, de vilaines grimaces et de fines rousses taches. En attendant, elle s'amuse, elle s'enfile les plaisirs à la file indienne.